Hej, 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 witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Doczekaliśmy się. Pierwszy update wprowadzający zmiany w Apex Legends właśnie wjechał na serwery. Dostaliśmy nowy karabin szturmowy korzystający z naboi energetycznych o nazwie Havoc. Zaraz wam go całego zaprezentuję, ale zanim zaczniemy, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować ten kanał. Miłego oglądania! Tak jak już mówiłem, Havoc korzysta z amunicji energetycznej, jak widzicie wygląda bardzo fajnie. Jest to trochę połączenie LKM-a z karabinem szturmowym. Dostaliśmy go w dwóch legendarnych skórkach. Jedna to Kwantowy Chaos, która wygląda nijako, a drugie to Soniczne Imperium i ta skórka mi się podoba dużo bardziej. Trochę przypomina mi klimat Destiny. Jeśli chodzi o obrażenia, to pojedynczy strzał w głowę zabiera 36 punktów życia, natomiast strzał w głowę 18. Jeśli chodzi o szybkostrzelność, to wystrzelenie całego magazynku zajmuje 3 sekundy i zadaje 450 obrażeń. Mowa tutaj oczywiście o gołej broni bez żadnych dodatków. A na przeładowanie musimy poświęcić kolejne 3 sekundy. Po podzieleniu 450 przez 3 daje nam to DPS na poziomie 150 punktów obrażeń. Tutaj jeśli chodzi o obrażenia zadawane przez Havoka, sprawa trochę się komplikuje, bo w grze dostępne są dwa dodatki do tej broni. Jeden to przełącznik ognia, który zmienia nasz karabin w railguna, a drugi to dźwignia naciągu, dzięki której nie ma czasu ładowania broni. Broń od razu strzela, także w tym przypadku DPS na pewno znacząco wzrośnie. Pewnie chcielibyście wiedzieć, czy Havoc jest dobrym karabinem, czy jest teraz najlepszym karabinem szturmowym, czy może jest OP, a może jest za słaby. Na to jeszcze za wcześnie. Ja pograłem dopiero jedną rundę, w której udało mi się Havoka znaleźć, udało mi się zrobić nawet kilka killi. Bardzo fajnie się tą bronią gra, chociaż ma dość potężny rozrzut. Nie wiem jeszcze jak z tym trybem Railguna, bo w tym jeszcze nie udało mi się nikogo trafić. Bardzo fajnie, że twórcy dodają nowe bronie. Mam nadzieję, że często będziemy dostawać aktualizacje w Apex Legends, bo na to wszyscy czekamy. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, no i zasubskrybować ten kanał. Dzięki, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!